Dobra.
Dobra, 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 dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Stary.
Tylko uważajcie sami na siebie.
Enderman mnie bije, czekaj.
Dawajcie.
Zaginąłem, Enderman chyba.
No dawajcie!
Poszło, poszło, poszło!
Dobrze!
Dobrze!
Bierzcie itemy, bierzcie itemy!
Ja smoka nawalam!
No daj mi smoka już.
Essa!
S?
Bij smoka, bij smoka, cytrus, bij!
No nie mogę, bo mnie bije! No! Prawie mnie zabije!
To moje itemy były, gdzie są moje itemy?
Mam jeszcze dwa łóżka jak coś.
Ja mam dwa H P, jak ktoś tu, jak ktoś tu chodzi, to go bijcie.
Dobra, zginąłem, zginąłem.
Wysadzajcie go, jak ktoś tu łazi.
Stary, tepnij mnie, tepnij mnie.
Też masz łóżko? To weź użyj szybko użyj łóżka, stary.
Nie!
A!
Wszystkich zabiło! Jest ktoś będzie?
Nie ma.
Nie.
Tepaj, szybko, tepaj, tepaj!
Nikogo nie ma będzie.
Tepaj!
Tepam się.
Biorę itemy wszystkie.
Jesteś?
Masz jesteś tam, Marcelek?
Tak, jestem! Gdzie seta będę miał?
Szybko, tepaj mnie, Marcelek, tepaj, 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 tepaj.
Też już dobiegam.
Tepnij mnie, Marcelek, szybko. Dobrze, cztery.
Ale dobre łóżko w gruncie rzeczy zawaliłem. Nawet, że wszyscy zdechliśmy.
Nice, nice.
Bo wszyscy zdechli, wszyscy! Wszyscy!
Stary, masz? Bo ja nie mam, bo
Cytrus, tepnij mnie, tepnij mnie.
Zaraz ja dobiegam po itemy swoje!
noga. Bierz wszystkie itemy, wszystkie, wszystkie bierz.
Wszystko tu podpierdzielam co lata.
Tu do środka wejdź, wszystkie bierz.
Masz, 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 masz.
Tepaj, tepaj, tepaj szybko. Dzięki, pokrzam.
Chodź, ale S.
A!
Ale dobre łóżko zarąbałem, ale to było dobre kurde łóżko.
Ale...
A macie łóżko jeszcze? Jakieś?
Nie ma, może mam, zaraz zobaczę.
Jakieś itemy.
Musisz mieć, musisz mieć.
Mam!
Daj, daj mi, ja to zrobię, ja to zrobię.
Ale ja już nie chcę, bo ja się wysadzam sam, masz.
No co?
Ej, dajcie mi jakieś ity.
Masz jeszcze to i to jak chcesz, bo widzę, że nie masz.
Je... Ej, daj mi coś.
Daj ten łuk, daj ten łuk!
Łuk? No masz klatę?
Perczuję.
Daj mi klatę, klatę mi daj.
Nie mam już nic, perczował smok. Tylko że jest cały zagracony tym. No, dlaczego to mnie bije? Ginę.
Dobra, ja zabiłem.
Zabiłem! Ja zabiłem.
A, Cytrus, dobra, pokrzam. Nice. Pięknie. <laughs> Haha.
X, X, mój X.
Weźcie to łóżko, bo się boję.
Aha!
Debile.
No nie.
Co zrobił? Co wysadził?
Jakiś chłop kliknął, a ja to postawiłem. I się nie zabudowałem.
No i level, ja miałem level, ja bym dostał level, gdyby nie wy.
<laughs>
Kurde, miałbym level.
A jest, jest tam ktoś jeszcze? Ty tam jesteś, nie?
Ja.
Więc tak dwieście I Q, tak. Next respawn, pa, za dwadzieścia cztery godziny.
Akceptuj, akceptuj. Oni są wszyscy na tym pierwszym tym.
Kurde, itemy przeszukuję.
Ej, to ja, ja po item biegnę, to ja.
No.
Ja też, ja też.
No to ja też chcę tamte itemy.
Książki są najważniejsze, książki są najważniejsze.
Mam sześćdziesiąt cztery, mam cztery staki tych książek. Ja stąd idę, bo się boję tych łóżek. Ja mam bardzo drogie E Q w tym momencie.
Czekaj, ja ten, ja y, się tepię do ciebie, Cytrus. Ty mnie tam z boku, żebym wziął
Kurwa
dwieście I Q,
jakieś.
mać, nie,
co nie?
Bo my, my mieliśmy pomysł, a oni zaczęli łóżka wysadzać, nie?
też chcę stąd wyjść. Ile mamy tego? Yy, hajs, czy jak?
Tepnij mnie.
Ej, mam, ej, mam pomysł. Popatrzcie, bo, za, bo...
Jak się sprawdza bal? Jak się sprawdza bal?
Wykrzyknik balance.
Balance, balance.
Mam dziesięć tysięcy dostałem!
sześćdziesiąt sześć tysięcy!
Ja dziesięć tysięcy mam. A bo to ile damage'a zadasz, to
Czekaj.
Mam trzy tysiące.
dostajesz hajsu. Ej, bo, ej, ogólnie?
Ej, to macie wszystkie I T jak co?
Ej, dobra, mam pomysł, bo patrzcie.
Uciekajcie stąd.
Bo oni te łóżka będą wysadzać teraz. Może zamiast tego...
Czekaj, ja się wpierdzielam do portalu i spierdalam tu.
No dobra, dawajcie.
Słuchajcie, no zamiast prota na zbroję, to robimy ten, Blast Protection.
To nic nie da, i tak zdechniemy od łóżka.
Nie, zaraz nie zdechniesz.
Ja idę na home baza.
Ja walę, sześćdziesiąt sześć tysięcy mam!
Dobrze, super.
Opłacało się, ale dobrze to ztryhardowałem.
Ja ale nie mogę, to łóżka martwe. To było takie piękne, przecież nikt się nie spodziewał i trzy osoby nagle padły, cztery albo pięć.
No. Mm.
Ale S, nie?
Ja walę.
Łatwo. Piątka. dziesięć tysięcy mam, a ten sześćdziesiąt sześć.
Ale dwieście I
A
Czekaj, ja
Q.
wiesz, że chyba Kruczek nic nie dostał, bo nie było go wszędzie, bo go wysadziłem, wszystkich wysadziłem, w tym siebie.
Fabi, wyjdź mi stąd, bo ty mnie zabiłeś, idź mi stąd.
<laughs> Nikt
Ja cię zabiłem, ja nie wiedziałem, że to...
No bo idź sobie Formi,
się nie
No.
ciebie nie, nie prosimy na kanał.
spodziewał.
Ja nie widziałem go, myślałem, że to jakiś pluje.
Dobra. Idź Formi, ok?
No.
Ale gryzy.
Łatwo.
Proste.
Easy.
A kto, kto pierwszy to łóżko zrobił?
Ja!
Stary, ale ja potem walnąłem łóżko, które zabiło wszystkich.
Ja dałem pomysł.